Witam, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w grę no, w Windows 10. I tak. Co to? A. No i tak. Widzowie, co tu mamy? Microsoft Edge. Ja tu sobie wpiszę na przykład Roblox. I ona wyskoczy. A trzeba internet zdobyć. Więc to zamykamy. I wpiszmy se ten. Widzowie. O. Settings. Ja teraz wybieram aplikację. Aplikację. O, nie działa coś. Dobra, widzowie, nieważne. No i tutaj. O, to jest nawet Paint. O, i możemy sobie apki pobrać. Ale ja wolę z internetu pobierać. Teraz sobie tu, widzowie, coś pobierzemy, bośmy na wirusa trafili. By było ciekawe, a co tu pisze? A nie, nic nie pisze, muszę coś sobie narysować. To ja wezmę o to. O. I narysuję tak. I patrzcie. O. Właśnie. Daj suba. O, widzowie, widzicie? Dajcie suba, udostępnijcie, no i skomentujcie. I zlajkujcie ten filmik. No i co to jeszcze mamy? Microsoft Store, no tak. Ale u mnie to na laptopie wygląda wszystko inaczej, nie tak jak tutaj, bo to jest chyba stara wersja Windowsa. Chyba to jest starsza. Jakiś Zombie Bright Defense. To chyba jest o zabijaniu zombie. Antywirus też se pobiorę. No i czekamy, aż się te apki pobiorą. Mamy 100% i tutaj mogę sobie popatrzeć, gdzie ten. Dobra, to jest nieważne. No to okej, mnie ciekawi najbardziej ta apka. Enter. Musimy nacisnąć i Enter dać chyba.
Nie, popsute. Widzowie. No co, wchodzę w okno. No i tak. Gdzieś są te okna. Nie ma. Dobra. Więc piszemy Zombraid Defense. I zobaczymy sobie tu apkę. No gdzie mogę ja tą apkę włączyć? Nie no widzowie, proszę jaja robić. O, tu jest. Dobra, skan. Uwaga. I czy nam znajdzie wirusa, widzowie? Raczej nie wiem, dobra. No, wiedziałem. Dobra, więc ja chcę otworzyć Zombraid Defense. Mi się tutaj tu i znika. Nie no, to jest jakiś scam. No tak. Zombraid Defense wpiszemy. Bo to jest jakaś głupia apka. Albo dobra, niech się zostanie tu. Więc ja teraz. Ale ja nie wiem, czy dobrze robię, bo to może być wirus zawsze. I tak, i tutaj o, to on instaluje. O, jakiś clicker, Music Edition. O, jakaś gierka. Jakaś fajna. No i to tyle. O, to klikera pierwsze otworzę. Aha, i tu chodzi o to, żeby klikać. Nie ten guzik. I mam no takie nudne jakby. Tutaj sobie mogę coś kupić. O, i będzie mi więcej klików robiło. Ja jeszcze sobie dokupię. Teraz muszę zrobić 200 klików. Proszę. Ale no, zrobię to. I tak. Dobra. Nie, widzowie, niech zaczekajcie. Co? Czekajcie, widzowie, chwilę. Ja tutaj sprawę załatwię jedną. Franek Bananek Oficjal bez spacji.
Wpiszę, czy dobrze P,
Ranek.
P, nie, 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 P, P, N, E,
Ja w tym momencie, widzowie, sobie posprawdzam apki, tylko że coś będę gadał z kolegą. B, A,
Franek Bananek?
Tak.
Franek Bananek weszłem. Franek Bananek.
To?
Nie, bo to jest spacją, kurde. Spacją nie.
Franek, Fyry, Any, Eky, B, Any, Any, Eky, O, F, F, I, C, I, A, L. Oficjal jeszcze do tego dodaj.
Franek Bananek O, O,
F, F.
P, P, nie, bo trzy,
Widzowie, tu mamy jakiś no głos tutaj, dziwny, ale ja go nie włączę.
C,
C, I,
moment, I, C, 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 C,
I,
I,
A,
A,
L.
L.
L!
No L.
Dobra, i no i już.
Tylko Franek Bananek mi się wyświetliło, nie masz swojego kanału, nara.
Nara. Nara, widzę, załatwiłem i tutaj gra nam muzyczka chyba. Oby ta muzyka nie miała praw autorskich. Dobra, ja to włączam, widzowie. I sprawdzę też Dev Engine. U. Tutaj jakiś resize. Więc tak, wpiszę sobie tu guys wirus, o. Ciekawe, czy mi da wirusa. Uwaga. Nie ma. Dobra. To jest jakiś silnik chyba. Jakiś program specjalistyczny. Ja chcę tu zamknąć, dobra. Nie minimalizować. Więc sprawdźmy wszystkie apki w Microsoft Store dostępne.
A jeszcze tego nie sprawdzałem. Flappy Bird. To może być ciekawa gra, widzowie. Choć tego nie wiem. No, nie wiedziałem, że to gra. Więc widzowie, tutaj wchodzę. I o co w tym chodzi? Widzowie, ja nie wiem, o co w tym chodzi nawet. A, tutaj tak się podnosi. Dobra, widzowie, ja już rozumiem. Oj, widzowie, przegrałem. No, fajna gierka. Widzowie. Mnie ciekawy ten mail. Jakiś bot. Nie wiem. Jestem. Nieważne. Dobra. Nic ciekawego. Jakiś tyś TSPC.
Mogę pożyczyć na chwilkę pożyczki?
Dobra, widzowie, tu ma jakieś mikro. Tu są jakieś ciekawe rzeczy. Usunę je. Nie mogę, widzowie, że już się z wami żegnam. No, pamiętajcie o udostępnieniu, skomentowaniu, sobie, no i like. Ja się już z wami żegnam, więc pa pa.